Cześć. Dzisiaj jest sobota. Ja wiem, ostatnio nie nagrywałam i nagrywałam jak już to w niedzielę. Dzisiaj po prostu wracam. Nie będę się tam za dużo rozwodzić na temat, dlaczego była taka przerwa. Niemniej jednak mam takie poczucie, że dobrym było zadanie Wam pytania, o czym powinnam jeszcze powiedzieć. Co prawda pod postem na ten temat nie padło zbyt dużo pytań, natomiast zaczęliście jakby inną drogą zadawać mi te pytania. Mailem, nie mailem, w <laughs> prywatnych wiadomościach do strony, już nie tylko do mnie. Ja sobie to tak troszeczkę zebrałam w całość i mniej więcej dzisiaj o tym powiem, o tych kilku rzeczach, o które najczęściej pytacie. Przede wszystkim um, pierwsze pytanie, które y, tak mi zapadło, to to, że y, padło od osoby, która się bardzo długo dializuje, ponad piętnaście lat, a nadal nie wie podstawowej rzeczy, y, jaką jest informacja na temat, y, co oznacza y, poziom parahormonu, jaki ma, y, czyli tego P T H i dlaczego jest podwyższony. Zacznę od tego, że tak naprawdę jesteśmy narażeni na tą, bo czym jest w ogóle podwyższone P T H? To jest nic innego jak nadczynność przytarczyc, która występuje u osób dializowanych. Więc tutaj każdy z nas będzie miał jakieś wyższe wskaźniki tego parathormonu. Jeden będzie miał ponad normę o, o tyle, inny jeszcze więcej, jeszcze inny jeszcze więcej. Każdy z nas będzie inaczej reagował, bo ktoś, kto ma na przykład sześćset, będzie już odczuwał jakieś bóle, a ktoś, kto będzie miał tysiąc, powie, że jemu jeszcze nic nie jest. To jest też rzecz taka bardzo indywidualna. Natomiast przy takim lekkim przekroczeniu tej normy, to tam na przykład właśnie te, te sześćset, to się jeszcze takich ciężkich leków nie podaje. I ja to troszeczkę rozumiem. Dlaczego? Bo wiem, że one potrafią powodować naprawdę uciążliwe skutki uboczne, a nie za bardzo pomagają. No nie tak, jakbyśmy chcieli, że weźmiemy te tabletki i po prostu jak ręką odjął, mamy wynik w normie. Pamiętajcie o tym, że wyniki, które my dostajemy, te takie wydruczki, albo jak sami sobie sprawdzamy i mamy obok normy, w jakich powinien być wynik, to to są normy dla osób zdrowych, zupełnie zdrowych, nie dla nas. Czyli jak czytamy, że potas jest pięć przecinek jeden, a u nas już są kreseczki do góry, strzałeczki przy pięć przecinek dwa, to my nie, nie panikujemy, prawda? No bo wiemy, że aha, no tak, no ale u nas to jest tak pięć i pół i jest okej. I w sumie pięć i pół to jest dla nas najlepszy potas, dla naszego serca, bo nie jest ani za wysoki, ani nie jest za niski. I ktoś też może powiedzieć, no dobra, za niski, no ale pięć przecinek cztery czy pięć przecinek dwa to nie jest za niski. No nie jest za niski, ale nie będziemy panikować przy takim wyniku, ale widzimy już tu tą strzałeczkę. I to samo jest przy tych wartościach parathormonu, tylko tu mamy trochę inne, in, operujemy innymi liczbami. I to tak brzmi sześćset, o matko, a powinien nam, norma jest sto dziewięćdziesiąt chyba, nie jestem pewna. Czy, czy pięćdziesiąt, nie wiem, nieważne jaka jest ta norma. Chodzi o to, że my będziemy mieli tam zawsze wysoki wynik. Jeszcze nie zawsze będzie to oznaczało, że musimy dostać te drogie, specjalistyczne leki, które zazwyczaj mm, chyba są tylko do użytku szpitalnego, więc y, jak są tam jakieś takie programy, to szpitale to włączają i y, dostajecie takie pudełko i potem to bierzecie. Tak to wygląda. Mm. To to jest y, to pytanie o parathormon. Może y, najlepszą opcją jest porozmawianie z lekarzem, bo on indywidualnie spojrzy we wszystkie wasze wyniki. Wy mi piszecie jedną wartość na dwanaście lat i ja mam się domyślić. Tak troszeczkę lekarz będzie miał lepszą, no lepszą wiedzę przede wszystkim, ma wgląd w wasze wszystkie wyniki, no i przede wszystkim was zna. Dobra, następne pytanie były, było, co oznaczają poszczególne parametry dializy. Ja nie za bardzo wiem, o co, o co pytasz, ale yy, powiem pokrótce o tych wszystkich parametrach, które widzimy na maszynie. Znaczy nawet nie o wszystkich, tylko o tym, co jest dla nas istotne. Istotne jest, żebyśmy wiedzieli, jaki mamy poziom sodu. Najczęstszy jest sto trzydzieści osiem, ale zdarza się, że ktoś ma sto trzydzieści sześć lub sto czterdzieści. Zawsze ten sód się zmniejsza, jeżeli ktoś yy, zmniejsza się na nerce, jeżeli ktoś na przykład wywala podczas dializy wysokim ciśnieniem. To starają się go obniżyć. Tak samo jest z temperaturą. Jest temperatura krwi yy, na nerce i yy, może nam pielęgniarka ją podwyższyć, żeby nam obniżyć ciśnienie lub odwrotnie. To jest następny parametr. Przeważnie ustawiają chyba maksymalnie trzydzieści siedem. Ym, parametr koncentratu, czyli tak zwane K. No i y, koncentrat będzie miał takie oznaczenia K jeden dwadzieścia pięć, ym, G jeden. No i to znaczy nic innego jak K potas, czyli na przykład trzy, czyli będzie trzy, później jeden dwadzieścia pięć to jest wapno i G jeden to jest glukoza jeden. I teraz wszystkie koncentraty mają tą glukozę jeden. Nie wiem, czy się zdarzają jakieś z półtorej. Powiedzcie mi w komentarzu, jeżeli ktoś z Was wie. Chętnie się dowiem. Od czego zależy to, jaki mamy koncentrat? Oczywiście od lekarza. To, że my mamy jakieś parametry zlecone, to pamiętajcie, że nie każdy z pacjentów ma tak samo. My się dializujemy na tych samych maszynach, ale mamy różne parametry. Jeżeli ktoś zje jedno jabłko i on już ma wysoki potas, to coś tam jest takiego, nie wiem, czy, czy w diecie, czy w lekach, czy po prostu w organizmie, że mu ten potas szybciej rośnie, to on dostanie mniejszy potas. A jeżeli ktoś ma hercklekoty, tak jak ja na przykład, po trzech latach musiałam mieć zmieniony koncentrat na wyższy i muszę się teraz bardziej pilnować z dietą, ale powiem Wam, że wolę to niż te hercklekoty, które miałam. Co tam jest jeszcze? Aha, no to jeszcze mamy na parametrach nerki ustawione dwuwęglany. Ja już o tym kiedyś mówiłam, no ale skoro pojawiło się pytanie o parametry, no to omówię jeszcze to. Dwuwęglan to jest też do ustawienia, może być indywidualnie zmieniany. Zazwyczaj to jest trzydzieści cztery, ja mam trzydzieści dwa, bo dokuczały mi bardzo mocno wysokie, nieznośne wręcz bóle głowy po dializie. Zmieniliśmy to i z tego tytułu już mnie głowa nie boli. Dobrze, co tam było jeszcze za pytanie? <clears throat> No, jak jest u mnie na stacji ze szczepieniami? Jak ci, którzy oglądali film o szczepieniach, to już wiedzą, natomiast powtórzę, udzielając odpowiedzi na to pytanie. Szczepienia u nas są załatwione przez naszą oddziałową, która zrobiła kawał dobrej roboty. Znaczy właściwie cały czas ją robi, bo jeszcze to się nie skończył ten etap. Jest na wysokich obrotach. Podejrzewam, że adrenalina ją mocno trzyma. I jestem strasznie wdzięczna, że w ten sposób się to odbyło, że ja nie musiałam nic zrobić poza podaniem ręki do ukucia i wypełnieniem papierów. To przyznajcie, że naprawdę to jest pan Pikuś. Bo jak słyszę, że odsyłają od przychodni do jakiegoś tam punktu, do szpitala, stamtąd z powrotem do lekarza rodzinnego i tak w kółko, to jest mi strasznie przykro, że nie wszyscy mają tak, jak jest u mnie. Dobrze, następne pytanie. Jak ym, ustrzec się przed dializami?
Dobra, zmroziło mnie, przyznaję. Nie wiem, co znaczy ustrzec się, natomiast wyszukałam, że ta osoba pisała do mnie jeszcze jednego maila jakiś czas temu i wydedukowałam, o co chodzi tak z podejrzeniem. Mianowicie, że prawdopodobnie chodzi Ci o to, <laughs> droga mailowiczko, że pytasz, czy bez dializ można się wyleczyć z niewydolności nerek. Nie. Na tą chwilę jedyną opcją jest przeszczep wyprzedzający lub właśnie dializa. Wszelkie metody niekonwencjonalne, o które pytasz, jakieś nowoczesne, czy, czy jakieś chipy, czy coś, to jeszcze nic takiego nie działa. Nie wprowadzili. Jedyne, co działa, to jest nerka sztuczna, bioniczna, którą mm, robią przeszczepy w Stanach Zjednoczonych, natomiast to są takie przeszczepy za milion dolarów. Także no nie dla wszystkich. Czekamy, aż to będzie dostępne dla wszystkich. No i mam nadzieję, że to niedługo nastąpi. Kolejne pytanie. Co mnie najbardziej wkurza na dializach? W sumie nic mnie nie wkurza. Ja się już tak zaadaptowałam, że to jest dla mnie takie, taka norma. Nie za bardzo o tym rozmyślam i, i biadolę, tylko po prostu no, traktuję to trochę jak taką pracę, ale też ostatnio się śmieję, bo zmian- zmieniła mi się zmiana i jeżdżę na rano, więc w sumie jeżdżę tam dospać, to nawet już tego pracą nie <laughs> mogę nazwać. Yy, no może jest to podyktowane tym, że wszystko, co mnie wkurzało, to, to ja się starałam coś z tym zrobić i, i albo mm, dało się coś z tym zrobić, z pewnymi rzeczami, a, z, a innymi przestałam się przejmować, bo wiedziałam, że nic się z tym nie da zrobić i, i tak jest dużo lżej i lepiej. Także nic mnie nie wkurza, poza niektórymi zachowaniami innych pacjentów. No ale na to nie mam wpływu, więc też muszę się przestać tym przejmować. Następne pytanie. Co jeść przed dializami, tuż przed? No to też był na ten temat film, ale przypomnę, niskosodowo, niskopotasowo i uważamy na mięso, na białko. Podczas dializ jemy go więcej, natomiast przed jak najmniej, bo te moczniki mogą poszybować bardzo mocno w górę. Od O właśnie, to też mnie wklepię to w to pytanie, bo to pasuje. Jak już mówię o tym moczniku. Pamiętajcie, że nie tylko od ryb i mięsa może nam mocznik pójść do góry, ale nabiał też podbija, to też jest białko. Bo jak um, słyszę taki tekst, że a od czego może mi mocznik skoczyć? Przecież ja nic takiego nie jem, nie jem w ogóle mięsa. Mówię, no a jesz nabiał, twaróg, jogurty, sery? Tak. Ale rozumiem, nie każdy się tak bardzo zagłębia i tym interesuje, nie każdy ma czas. Od tego jestem, żeby Wam odpowiedzieć na te pytania. Yy, następne pytanie.
Co robić, gdy rodzina nie wspiera? Słuchajcie, nikogo nie zmusimy do tego, żeby się jakby zmienił w tej kwestii. Jedno, co my możemy, to my się możemy zmienić. Przede wszystkim y, najlepiej jest nie mieć takich oczekiwań, tylko y, no, robić swoje i jakby, no jak musicie poprosić o pomoc, to myślę, że to nie jest tak, że ktoś wam powie, nie, nie pomogę ci. No na przykład nie wyobrażam sobie, żeby ktoś się wykrwawiał, a ktoś mu powie, nie, ja ci nie pomogę tego zatamować. Myślę, że to nie o to chodzi. Rozumiem, że niektórzy mogą mieć problem z tym, że my non-stop jesteśmy chorzy, jesteśmy przewlekle chorzy i to, to się nie kończy. I mogą rodziny czy tam znajomi mieć już tego tak dosyć, że, że już no po prostu dla nich to już też zaczyna być takie normalne i przestają jakby traktować nas jak chorych, tylko traktują nas normalnie, a wy dalej potrzebujecie jakiegoś wsparcia typu spytania się, jak się czujecie, czy coś takiego. No tylko zadajcie sobie pytanie, co wam, co to zmienia, że ktoś będzie wiedział, jak wy się czujecie. Najważniejsze jest to, żebyście wy wiedzieli, jak się czujecie i jeżeli się czujecie źle, no to, a można coś zrobić, to, to coś robimy. Nie wiem. Ja na szczęście wsparcie mam w postaci mojej drogiej połowy i nie wiem, jak to jest tak zupełnie być samemu i, i, w tym, i w tej chorobie, i w ogóle w tym wszystkim, w tej walce. Natomiast niektórzy z Was do mnie piszą i mówią, że są sami w tym wszystkim, dlatego ja też poświęcam Wam więcej czasu i, i często też rozmawiamy i, i dzwonicie do mnie i piszemy. Ja bym chciała, żeby każdy miał takie wsparcie, jakie ja mam, bo mi wtedy faktycznie jest łatwo powiedzieć, że dializa to nie wyrok. Co nie znaczy, że, że, że jakby no, to jest coś cudownego, bo nie jest. Ja też chwilami mam dosyć i ostatnio też miałam takie w głowie takie myśli, kurde, zaczynam mieć tego dosyć, czas chyba się przeszczepić. No i właśnie, następne pytanie. Przeszczep czy dializa, co jest lepsze? I ja się odwiecznie, od momentu jak to się wszystko stało, to się cały czas waham. Na początku byłam bardzo na nie, jeżeli chodzi o przeszczep. W tej chwili mam momenty, że już mam tak dosyć tych dializ, że okej. Zresztą no, robię tam badania do tego, żeby się dostać na listę. Natomiast w moim wypadku będzie to bardzo odwleczone w czasie, bo w tej chwili nie mogę mieć tego przeszczepu. Aczkolwiek myślę, że mimo wszystko jest on lepszy i wydłuża życie niż y, dializa, ale też nie musi tak być, bo y, znam osoby i to osobiście już, nie tylko tam przez internet, tylko osobiście znam osoby, które dializują się ponad dwadzieścia pięć lat i jest spoko. I to wcale nie są osoby zniedołężałe czy chore, czy y, po prostu jedyne co to mają te dializy tak długo. Dbają o siebie przede wszystkim.
Co mnie najbardziej wkurza w mojej stacji dializ? <laughs> Powiem szczerze, jest tylko jedna rzecz, jaka mnie wkurza, więc z niej nie korzystam, a jest to transport. Znaczy ja nie mam nic do kierowców, absolutnie, tylko do całej tej organizacji tego, że to tak, bo to tak musi być. I tutaj, jeśli chodzi o y, opcję, że no, kierowca y, czeka na całość i aż wszyscy się pozbierają i to wszystko trwa, trwa, trwa. Czasami trwało to za długo. Ja już po prostu miałam dosyć. Wolę jeździć sama, natomiast czasami zdarza się sytuacja, że muszę z tego skorzystać i wtedy sobie przypominam, jak bardzo tego nie znoszę, jak bardzo to jest upierdliwe. Wiecie, no w tak małej przestrzeni, mniejszej niż autobus miejski jednak, w tak małej przestrzeni jeszcze ważniejsze staje się to, żeby wszyscy dbali o higienę, a z tym jest różnie. Samochody też są brudne. Nie wszystkie, niektórzy kierowcy dbają o to, ale nie wszyscy mają takie coś z tyłu głowy, że przydałoby się chociażby przewietrzyć. Po prostu nie lubię transportu. Nie mam nic do kierowców, którzy jeżdżą, są zatrudnieni w firmie, która obsługuje naszą stację dializ. Natomiast jeżeli miałabym znaleźć jakiś minus w tej stacji, to przede wszystkim będzie to transport. I myślę, że nie jestem w tym odosobniona, no ale cóż, pewnie zdarzy się tak, że będę musiała z niego korzystać i, i nic już nie zrobię. No, no póki mogę, póki daję radę inaczej, no to pozostawiam sobie ten wybór i, i tak. Dobrze, na ten moment myślę, że wystarczy tych pytań, bo filmik jest już dość długi. Ja sobie pomyślałam, że będę takie piętnastominutówki nagrywać, a oczywiście mi się nie udało, bo się rozgadałam. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No dobra. Jeżeli jeszcze urodzą się jakieś pytania, proszę pisać pod filmem, na pewno na nie odpowiem. Mimo wszystko i tak wszystko, co zapytaliście, to dostaniecie też odpowiedź, chociaż na te pytania może już poszły. Nie wiem, bo w tym tygodniu było strasznie dużo maili i ja tak na jednej dializie przysiadłam i wszystkim Wam odpisałam, bo wysyłałam Wam te wszystkie pliki. A właśnie, to jeszcze powiem o tych plikach. Jak ja Wam je wysyłam i Wy je wydrukujecie, no to to jest tak zrobione, że wystarczy, że sobie pozaznaczacie kolorkami. Zielonym na przykład wszystkie dozwolone rzeczy, przy których nie trzeba siać paniki, że czegoś zjedliście za dużo. Pomarańczowym, że takie mm, uważalne, czyli nie za dużo, ale można. Czerwonym takie, które tylko przed dializą można zjeść, a nie wiem jeszcze jakim, co mogłoby być gorsze niż czerwony. Podpowiedzcie mi może jakiś kolor, którym można by było oznaczyć coś, czego absolutnie nie wolno. Czyli na przykład karambola. Dobra, no to trzymajcie się zdrowo i do następnego. Pa!